Bóg mówi ci: rozmnożę twoje błogosławieństwo, nie lękaj się, uwierz w to, co ci mówię. Dzień dobry, niech Bóg cię błogosławi, niech Bóg cię strzeże, niech Pan cię chroni. Kto zaczyna dzień modlitwą, zakończy dzień dziękczynieniem. Moja modlitwa za ciebie dzisiaj jest taka, aby Bóg dał ci zaufanie i nadzieję we wszystkich obszarach twojego życia. Zwykle mówię, że gdy wierzymy w obietnice Boże, nasza wiara się wzmacnia i nasze błogosławieństwa się mnożą. Nie pozwól, aby strach ukradł ci radość, którą Bóg dla ciebie przygotował. Uwierz, że On ma wszystko pod kontrolą i że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy Go kochają. Pan ma wielkie plany dla twojego życia, plany dobrobytu, a nie klęski, aby dać ci przyszłość i nadzieję. Dlatego dzisiaj rano chcę, abyś napełnił się odwagą i wiarą, wiedząc, że nasz Bóg jest wierny w spełnianiu tego, co obiecał. Dzisiaj będziemy się modlić razem, prosząc Boga, aby rozmnożył błogosławieństwa w naszym życiu, wzmacniając nas w wierze i nadziei. Słowo Boże uczy nas, że rozkoszuj się także Panem, a On spełni pragnienia Twojego serca. Psalm 37, 4. Przyjmij to, weź to w posiadanie. Chcę, abyś napisał poniżej: wierzę w obietnice Boże. Biblia mówi o historii Abrahama, który został obficie pobłogosławiony dzięki swojej wierze i posłuszeństwu Bogu. Już kilka razy mówiłem tutaj o nim. Ojcu wiary, który porzucił wszystko, aby podążać za wolą Boga i otrzymał obietnicę, że będzie ojcem wielu narodów. I wierzę, że my również otrzymujemy to błogosławieństwo, tę łaskę, aby widzieć nasze życie przemienione przez wiarę. Ty, który wchodzisz tutaj po raz pierwszy, niech nasz Pan Jezus Cię błogosławi, strzeże i chroni. Witaj i witaj, a tutaj nie mówię o religii ani kościelnych tabliczkach. Tutaj mówię o Bogu, o Słowie Bożym. Ojcze, w imię Pana Jezusa proszę Cię za wszystkie dzieci i córki, za nasze życie, wszystkich, którzy są tutaj teraz, Ojcze, modląc się ze mną i przyjmując tę modlitwę. I moja modlitwa w tym momencie, Ojcze, jest taka, aby Pan rozmnożył błogosławieństwa w naszym życiu. Dotknij, Panie, od czubka naszej głowy po podeszwy naszych stóp. Niech każda osoba, która słucha tej modlitwy, poczuje Twoją obecność i otrzyma Twoją łaskę, Panie.
Niech lęki i wątpliwości zostaną rozwiane przez pewność Twoich obietnic. Panie, prosimy Cię, abyś wylał swoją obfitość na każdy dom reprezentowany tutaj. Niech będzie dobrobyt w każdej pracy, w każdym biznesie, w każdym przedsięwzięciu. Niech Twoja potężna ręka otwiera drzwi tam, gdzie ich nie ma, przynosi rozwiązania tam, gdzie są problemy i rozmnaża to, co już mamy, aby nigdy niczego nie brakowało. Ufamy Twojemu słowu, które mówi: a mój Bóg według swojego bogactwa w chwale zaspokoi wszelkie wasze potrzeby w Chrystusie Jezusie. Filipian 4:19. Ojcze, dotknij zdrowia swoich dzieci, uzdrów każdą chorobę, odnowij siły tych, którzy są zmęczeni i zniechęceni. Pomnóż zdrowie, pomnóż pokój, pomnóż radość w sercach. Niech każdy, kto teraz modli się ze mną, poczuje duchowe odnowienie, poczuje Twoją moc, poczuje Twoją miłość obejmującą każdą sferę jego życia. Panie, prosimy Cię również o życie emocjonalne Twoich dzieci. Niech każda niepewność, każdy strach, każda troska zostaną wyrzucone, a pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Pomnóż pokój, Panie, pomnóż spokój, pomnóż zaufanie do Ciebie. Ojcze, dziękujemy Ci za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy i za te, które jeszcze nadejdą. Dziękujemy, ponieważ wiemy, że jesteś Bogiem obietnic i że wszystkie one się spełnią w naszym życiu. Dziękujemy za Twoją wierność, za Twoją bezwarunkową miłość i za Twoją łaskę, która podtrzymuje nas dzień po dniu. Mam tutaj przed sobą otwarty Psalm 23. Jeden, który mówi: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. Wiesz, co to oznacza? Że w Bogu mamy wszystko, czego potrzebujemy. On jest naszym dostawcą, naszym przewodnikiem i niczego nam nie zabraknie, gdy w pełni Mu ufamy. Uwierz, że On troszczy się o każdy szczegół Twojego życia i zaspokoi wszystkie Twoje potrzeby. Oświadczam zwycięstwo w Twoim życiu. Niech Pan pomnoży błogosławieństwa nad Tobą i Twoją rodziną. Ojcze, poświęć tę wodę swoją mocą, swoim namaszczeniem, swoim duchem. Gdy będziemy ją pić, niech dotknie nas błogosławieństwo Pana. Niech uzdrowienie i łaska uzdrowienia, Ojcze. Niech zdrowie będzie od czubka naszej głowy do podeszw naszych stóp, w imię Pana Jezusa.
Użyj swoich dzieci, Ojcze, aby ta modlitwa dotarła do wielu domów, do wielu rodzin. Niech ta modlitwa dotrze do wielu osób, które potrzebują odnowienia, błogosławieństwa, pomnożenia w swoim życiu. Niech Twój pokój i Twoja miłość dosięgną wszystkich. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego, albowiem Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Amen. Drodzy bracia i siostry, kontynuujmy modlitwę i ufanie Panu. On jest wierny i sprawiedliwy, aby nas pobłogosławić i spełnić prośby naszych serc. Niech łaska Boża będzie nad każdym z Was, przynosząc pokój, radość i wiele błogosławieństw. Niech Duch Święty nas prowadzi i wzmacnia każdego dnia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ty, który dołączyłeś do nas w momencie modlitwy, jesteś tutaj po raz pierwszy. Niech Bóg Cię błogosławi. Witamy Cię serdecznie. Jeśli chcesz, aby Twoje imię było zapisane i przedstawione Bogu w każdej następnej modlitwie, kliknij poniżej na słowo subskrybuj. Podziel się tą modlitwą ze swoją rodziną, swoimi krewnymi, wszystkimi, których chcesz, aby mieli pomnożone błogosławieństwa. Nasze następne spotkanie odbędzie się o 5 i 7 rano. Czy już Ci powiedziałem, że Cię kocham dzisiaj? Kocham Cię, droga owieczko. Niech Bóg Cię błogosławi.